Przed rozpoczęciem odcinka chcę zrobić szybkie losowanie na tę oto spódniczkę Pixel. Jedyne, co trzeba zrobić, no to dać suba, dać lajka i zostawić komentarz pod tym filmem. Ze swoim nickiem oczywiście, więc nie przedłużajmy i zaczynajmy nasz tydzień unikatów.
Siemano, z tej strony ja, Manusatek, i witam dziś na pierwszym tygodniu unikatów, jaki razem z wami nagram. Więc dobra. Słyszałem, że są pogłoski, że będą sople i to wszystko, ale zobaczymy. Czekajcie, kliknę chat offa, bo nie chcę widzieć, co ludzie mają na sobie. Więc dobra. Odzież. I... Łociul. Sople. Pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to są sople. O nie, najgorzej. Idziemy dalej. Galaxy. One były takie jedne z fajniejszych włosów za level i tak trudno było je zdobyć. Kieca i włosy balonowe. One... I ja... Tyle straty. Ja pierdzielę. Reszta to, jak nie omawiam tego, no to są po prostu jakieś zwykłe gówny, które już kiedyś były. Czy to jest Gorset Val? Czekajcie, bo ja ostatnio go miałem, ale sprzedałem. Czekajcie, bo ja nie dowierzam, że to jest gorset. Miały być tylko z cenniejszych rzeczy sople, a tu dodają nam Gorset Val. Dobra, tutaj to są już jakieś gówna. Tutaj też są jakieś śmieci. Ten patyk, miałem go ostatnio kupywać. Jaki fart. To też chciałem ostatnio kupić. Dobra, i to tyle. No to jeszcze zobaczymy animację. Aha. Prawie wszystko mam już zakupione. Zobaczymy. O, chciałem ostatnio tą animację, bo ona jest fajna. To jest taka słaba, ale też kupię. Może będzie unikatowe. No, a to się przyda. Jest druga strona. Ogólnie sorry, że tak teraz dziwnie gadam, ale schodzę na zawał, co nie? Gorset Val. A rzeczy to są tatuaże tak samo jak było rok temu, więc... To czekajcie, wejdę sobie jeszcze w tła. Kupię. Jest nawet ładne. Chcę zobaczyć, czy jeszcze dodali jakieś zwierzaki nowe. Czekajcie, w Bunster wejdę.
Dobra, tutaj nie ma nic nowego. A jak kliknę w nowe, czyli wszystkie zwierzaki, jakie zostały dodane. Dlaczego to się tak długo ładuje? Ja pierdzielę. Rozumiem, że jest przeciążenie serwerów, no ale dobra, nie dodali żadnego nowego zwierzaka, przynajmniej tyle dobrze. Czekajcie, bo aż mi się Movistarka zwiesiła. <laughs> Dobra, dam jakąś łatwiejszą animację, taka, która mniej będzie ten. Dobra, no to kupujemy szalone zakupy. I chcę kupić wszystko, co jest na tygodniu, co nie? Bo ten... Chcę po prostu mieć wszystko. Kupię wszystko po prostu w swoich kolorkach, żeby było ten. No to albo wam to przyspieszę, albo po prostu będę z wami gadał, zobaczę. Dobra, to tutaj to tak szybko ten. Czekajcie, bo to jest zbagowany. Sorbety nawet dodali, ale przyps. Dobra, sople to chcę jedne niezmienione. Chcę też jedne całe białe. Jak coś, to jeszcze sobie będę dokupywał pełno par po odcinku. Sorbety sobie też zrobię całe białe. Tutaj takie to one mi się nie podoba, ale dobra. Jak miałem kupić wszystko, to wszystko. Włosy Japan. One już tam były ostatnio, więc i tak są mało warte. Ale wezmę sobie je do luków całe czarne. Dobra, no to to i to i to biorę niezmienione. A czemu szczęka się nie ten... Dobra. Kaczuszki, no to chcę wziąć sobie białe. Dobra, Galaxy. Idziemy już coraz dalej. Galaxy, o, takie są ładne.
Koczków to ja nie chcę, mam ich setki, ale dobra, jak już ten. A najlepsze to, że jeszcze widziałem dzisiaj na grupkach, jak ktoś chciał sprzedawać koczki za 3 grosze, co nie? A tu akurat dzisiaj na tygodniu. Lekki przypsik. Chyba tego nawet nie będę montował, tylko od razu wam wrzucę na YouTube'a. Te włosy sobie wezmę też całe białe, bo kto mi zabroni. Chociaż takie zrobić takie, tylko żeby były białe, można powiedzieć, że takie odrosty, a resztę zrobić po prostu taką czarną. Może być. Ten kapelusz, ta bluzka też będzie lepiej wyglądać w białym. Od razu wezmę sobie te spodnie do kompletu, żeby były całe białe. Ale mi to serce bije, tyle unikatów naraz. Gorset Val najbardziej mnie boli, przecież ja go ostatnio miałem. Dobrze, że selnąłem go. Tak na zawał schodził. O Jezu. Jak coś, no to ogólnie jak będziecie się dopytywać, czemu już ogólnie nie ma tak często live'ów, no to mam teraz dużo do roboty w szkole i teraz live'y najczęściej będą w soboty. No, w soboty będę chciał najczęściej robić live'y, bo tak będzie po prostu najwygodniej. I nie wiem, kokardę chyba tych sopli sobie zrobię ten. Teraz po prostu kupuję w takich kolorach, takie, żeby były, takie ładne, co nie? Będę potem kombinował jeszcze z kolorami po odcinku. Tak wszystko, połowa z tych rzeczy, jakie teraz kupuję, no to i tak nikt o nich nie wiedział, co to jest, czy co to było. Bo tylko te z VIP-ów jest taki podniet. Dobra, tutaj te dzwony są ładne, ale i tak wezmę je jako białe, bo białe ciuchy to są najładniejsze. Pamiętam, że ta koszulka była w ciul dużo warta na innych serwerach. A najlepsze jest to, że chciałem ostatnio kupić gorset, ale fart. Dobra, szybko tutaj tego kolczyka też zrobię, o tak. Na razie kupię wszystko w takich kolorkach, a potem sobie może zrobię jakiegoś looka, pomyślę. Dobra, no to teraz gorsecik, no to wezmę sobie cały biały i cały czarny. Chociaż nie jestem pewny, czy to jest prawdziwy gorset Val, bo może to jest tak samo jak z kiecą disco, co była. Bo coś mi się nie wydaje, że dodaliby sobie tak gorsecik. Nie pamiętam, czy to...
Czy on tak wyglądał, ale dobra. Mam nadzieję, że ten. Że to tak ten. Że to jest ten legitny, niech spadnie ze sceny i tak za dużo chodził. Coś czułem, że będzie wal. Coś czułem, że sople to za mało jednak. A, dobra, no to tutaj jeszcze te kolczyki, one też są mega cudne. Ogólnie niby pisało, że sople mają być nie dla VIP-ów, ale jednak dobrze, że są dla VIP, bo nie będzie tak łatwo je kupić, więc nie będą aż tak mało warte. To afro jest ładne. Zrobię je w swoim kolorze. To tutaj białe, a to czarne. Ja też zrobię teraz czarno z białymi. Dobra, no to tutaj one też są ciekawe włosy, bo nie powiem, że nie. Dobra, to teraz jeszcze te. A, zapomniałem jeszcze tych kupić, lol. I chyba już nic cennego nie było, tylko same tatuaże, co nie? Dobra, suknię frytkową kupuję niezmienioną. Nie chcę mi się nad nią męczyć, miałem i tak już ją z tamtego roku. Tutaj ubiorę po prostu tą, tylko całą białą. To też chyba kupię po prostu niezmienione. Tej koszulki nie kupuję, bo mam nią zaspamioną cały ten. Ale to kupię. I to jest chyba ostatnia strona, co nie? To też raczej kupię po prostu w niezmienionych, bo i tak to wszystko oprócz tych na górze mam. A, jeszcze tutaj. To dobra, no to... A no tak, rogi, zapomniałem przecież. Rogi to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką dodali. Tak, ten Twin Heart to też było na innych serwerach w ciul dużo warte, więc... Patyk w łeb. On był warty chyba 2 złote tylko, więc dużej straty tam nie ma. Gorzej z rogami, one chodziły po 5. Ten patyk, z tego co pamiętam, był kiedyś siekierą, tylko po prostu go tak ten...
Cyk, czarne rogi. Myślałem, że te rogi są większe akurat. Myślałem, że one będą się tak rozchodziły. Dobra, i to jest ostatnia, co nie? Dobra. To na tym... A czekaj, czy dodali może jakieś oczy na tydzień? Nie, już była nadzieja, że dodali jakieś oczy z VIP-a, aby ludzie mieli dopiero wtedy ból dupy. Więc dobra, ja zatrzymuję i zobaczymy się na męskim koncie. Dobra, to tutaj już się szybko ten loguję na męskie. Na męskim w sumie nie mam dużo SC, więc nie mam co wymyślać. O, widzę, że Ksawery też już się obłowi w unikaty. I co mamy na męskim? Czy to są włosy urodzinowe? Tak, to są chyba męskie uro. Tak mi się wydaje. Tutaj są męskie balonowe. Te włosy pierwszy raz widzę, ale przypominają mi wodne, ale wiem, że to nie są wodne. To też pierwszy raz widzę. Kurtka balonowa, ona jest cudna. Chciałem ją kupić ostatnio. I też patek na łeb i ten. Czyli widać, że męski tydzień unikatów nie jest aż tak mocny jak damski. Bo z tego co widzę, to dodali tylko tutaj taką kurtkę balonową. Męskie uro, z tego co wiem, to już chodziły gdzieś. Za level chyba były. Nie uro, tylko te, jak one się nazywały? Balonowe. To też jest chyba z jakiegoś VIP-a, ale nie jestem pewny. To mi się kojarzy, że było w jakimś VIP-ie, ale nie wiem jakim. Jak ktoś się zna na męskich Unii, to niech pisze w komentarzu. A to już chyba było na tygodniu lub nawet w sklepie. Więc ocena tego tygodnia, no to damski jest wciul mocny, męski da się znieść. I no, dzięki za oglądanie i do następnego. Baju.